Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Więcej niż fotografia. Z tej strony Basiolandia, czyli Basia. Dzisiejszy odcinek nagrywam dla Ciebie w zupełnie innych okolicznościach niż zwykle, ponieważ zazwyczaj nagrywam go w moim domu, w pokoju, który powiedzmy, że jest trochę do tego przystosowany, specjalny mikrofon i tak dalej, i tak dalej. A dzisiejszy odcinek nagrywam siedząc nad fiordem, otoczona ogromnymi górami i mam po prostu zestaw słuchawkowy, którego normalnie używa się do telefonu, więc jeżeli będziesz słyszała jakieś dźwięki, które wydają mewy, albo szum fal, albo szum wody, bo niedaleko jest wodospad, to nie jest błąd techniczny, tylko po prostu takie mam dzisiaj okoliczności. Dzisiaj, kiedy słuchasz tego odcinka, jest poniedziałek, czyli Dzień Dziecka. Ja nagrywam dla Ciebie ten odcinek w niedzielę, a dokładnie o 20:55, kiedy to jestem właśnie w trasie, na takiej wyprawie, która była mi bardzo potrzebna, żeby moja głowa odpoczęła. I dzisiaj będzie właśnie o odpoczynku, będzie o tym, że czasem warto odpuścić, że im bardziej na coś naciskamy, tym to bardziej się blokuje, więc czasem naprawdę warto odpuścić, a wiele rzeczy, może to dziwnie zabrzmi, ale zadzieje się samo. Więc jeżeli masz ochotę na taki luźniejszy odcinek, taki bardziej z serca, taki po prostu w Dniu Dziecka, to zapraszam Cię do słuchania. Jeszcze jedna ważna kwestia, muszę nagrać tak ten odcinek, <laughs> żeby nie trzeba go było przycinać, więc to jest też dla mnie wyzwanie, aczkolwiek jak coś będzie nie tak, to jakoś to przeżyjemy. Ja jestem tak samo zwykłym człowiekiem jak Ty, tak samo jak Ty popełniam błędy i coraz bardziej mogę powiedzieć, że daję sobie prawo do tego, żeby je popełniać. Może wiesz, może nie wiesz, ja jestem przeogromną perfekcjonistką. Po prostu to jest coś, co kiedyś myślałam, że jest takim moim wielkim atutem, a teraz patrzę na to troszeczkę jako taką moją zmorę. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to dążenie do perfekcji w każdej kwestii na dłuższą metę jest bardzo ciężkie do udźwignięcia psychicznie. I do mnie to chyba teraz coraz bardziej dociera. Dociera do mnie to, że pewne rzeczy muszę zdelegować, pewne rzeczy muszę zlecić, że nie wszystko muszę zrobić sama.
To jest taki dość ciekawy moment, ponieważ to nie było w sumie nigdy dla mnie takie oczywiste, że w ogóle ktoś może coś zrobić lepiej niż ja. I to nie chodzi o to, że jestem jakimś tam zapatrzonym w siebie narcyzem i uważam, że w ogóle wszystko kręci się wokół mnie i tylko ja umiem coś dobrze zrobić, a cała reszta nie. Nie, to zupełnie nie tak, tylko po prostu ja od zawsze wszystko musiałam, a może bardziej chciałam robić sama. O i teraz jeszcze mamy w akompaniamencie motocykle, także będzie bardzo ciekawe wydarzenie. I teraz musiałam na chwileczkę przerwać, bo jednak dwa Harley'e podjeżdżające w tle to mogłoby mnie totalnie zagłuszyć. Ale wracając do tematu. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, że czasem warto odpuścić, czasem warto po prostu dać głowie odpocząć. Właśnie po to jest ten mój wyjazd. U mnie w ostatnim czasie skumulowało się bardzo, bardzo dużo rzeczy i one wbrew pozorom, że naokoło wszyscy po prostu myślą, że ja super ekstra wszystko ogarniam, bo tak jest, ogarniam, ale ile mnie to kosztuje psychicznie, ile mnie to kosztuje fizycznie, to wiem tylko ja jedna i wie mój Michaś. I tutaj też nie chodzi o to, że ja się w jakikolwiek sposób uskarżam czy cokolwiek, bo to jest mój wybór, jakby ja tak funkcjonuję, ja o tym decyduję, jak wyglądają moje dni, ale tego wszystkiego już jakby było trochę za dużo i doprowadziło to mniej więcej do takiej sytuacji, że w mojej głowie pojawił się taki permanentny stan napięcia, takiego, że coś muszę zrobić, że jeszcze czegoś zapomniałam, że jeszcze to, że jeszcze tamto, że jeszcze siamto. I u mnie, ja już się w sumie tak trochę nauczyłam o moim organizmie i mój organizm ma taki mechanizm obronny, można powiedzieć, że zaczyna mnie maksymalnie boleć głowa. Moja znajoma się śmieje, że głowa mnie zaczyna boleć od nadmiaru myśli i coś w tym jest, tak sobie myślę, że to się trochę z tym wiąże, że jak człowiek się tak nakręci, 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 tak właśnie sobie tak sam nawkręca do głowy, że po prostu to musi, tamto musi, że tutaj, że tam, że siam, że owam, to ta głowa ma takie mimo wszystko ograniczone moce przerobowe i w pewnym momencie tego wszystkiego jest za dużo. I właśnie wtedy są dwa wyjścia. Jedno, że możesz dalej iść i kolokwialnie mówiąc ładować głową w ten mur.
A drugie wyjście jest takie, że po prostu możesz na chwilę odpuścić, dać swojej głowie taką chwilę wytchnienia, dać swojej głowie taką chwilę po prostu niczego, takiej pustki i wtedy wiele rozwiązań pojawia się samych. To znaczy to działa w ten sposób, że jeżeli na przykład mamy bardzo, bardzo dużo myśli, jeżeli po prostu mamy milion myśli na minutę i to wszystko jest takie bardzo agresywne dla naszej głowy, to wtedy nawet nie mamy takiej czystości umysłu, takiej przestrzeni na myślenie, na kreatywne wymyślanie czegoś, na to, żeby w ogóle coś się pojawiło w tej naszej głowie, bo ona jest cały czas po prostu przepełniona. Ja teraz po w sumie 2 dniach, bo wyjechaliśmy w sobotę, no to dzisiaj jest cały drugi dzień, mogę powiedzieć, że dopiero dzisiaj, po prawie że 25-26 godzinach mogę powiedzieć, że w mojej głowie pojawiają się takie momenty pustki, takie momenty takiej przestrzeni właśnie na jakieś kreatywne działania, na jakąś kreatywną właśnie taką przestrzeń, która jest bezwzględnie potrzebna każdemu, ale przede wszystkim osobom, które chcą robić coś związanego z artyzmem, z jakimś takim przekazem, a fotografia jest takim kawałkiem przestrzeni w świecie, w której ta nasza kreatywność, w której ten nasz taki umysł, taka myśl artystyczna powinna się ujawnić, a na to naprawdę, naprawdę trzeba przestrzeni. I jeżeli my tej naszej głowie tej przestrzeni nie zapewnimy, no to to się samo tak naprawdę nie zadzieje. Więc to myślę, że jest taka najważniejsza myśl, taki najważniejszy przekaz, który ja mam dzisiaj dla Ciebie. A drugi jest taki, żeby dbać o to swoje takie wewnętrzne dziecko. Dzisiaj mamy Dzień Dziecka i Dzień Dziecka jest dla mnie takim szczególnym dniem, ponieważ ja szczęśliwie mogę powiedzieć tak, bardzo szczęśliwie, ja tego mojego dziecka w sobie nie zatraciłam, nie zrobiłam się taka super dorosła, garsonkowa i w ogóle taka pani on. Jestem bardzo daleka od tego. I mogę powiedzieć, że dobrze mi z tym. Mogę powiedzieć, że dobrze mi z tym, że wczoraj o godzinie 22 pędziliśmy jak takie dwa dzieciaki z Michasiem pod górę, żeby dojść do takiego magicznego miejsca z malutkimi drewnianymi domkami, że przedzieraliśmy się przez wodospad. I to nie było do końca takie rozsądne dla takich dorosłych ludzi i tak dalej, ale ja się bardzo cieszę, że to zrobiliśmy, bo dzięki temu Ja pokonałam, powiedzmy, tam moje pewne bariery, bo nie wiem, czy wiecie, <laughs> ale ja panicznie boję się wody. Może nie do tego stopnia, że do niej nie wejdę, aczkolwiek woda to jest jeden z takich moich, powiedzmy, strachów. I jeszcze taka rwąca woda, taka silna, rwąca, zimna woda, no to to jest dla mnie wyzwanie, więc można powiedzieć, że pokonałam też kolejną taką małą rzecz, która gdzieś tam we mnie siedziała, ale efektem tego i jakby finałem tego wszystkiego było to, że naprawdę mogliśmy zobaczyć fantastyczny widok ze szczytu góry na fiord i te domki malutkie i naprawdę magicznie. I oczywiście mieliśmy pełno wody w butach. Oczywiście byliśmy przemoczeni, zmarznięci i musieliśmy tą samą trasą wrócić, <laughs> więc to była jeszcze wycieczka w dół o 23. O 23, no u mnie o 23 jest teraz jeszcze jasno, więc nie mogę powiedzieć, że w ciemności schodziliśmy przez las, bo to byłoby kłamstwo. Schodziliśmy jeszcze jak było jasno. Ale to było takie naprawdę, można powiedzieć, że oczyszczające dla głowy, bo moja głowa się wtedy odłączyła od wszystkich rzeczy, które gdzieś tam zostawiłam w domu, które mam do ogarnięcia, które czekają, które są ważne, które są kolejnymi elementami gdzieś tam na ścieżce tego wszystkiego, co chciałabym osiągnąć, czyli tego mojego planu. Ale wtedy moja głowa się totalnie od tego odcięła, bo było zadanie do wykonania, <laughs> pokonanie tej góry, która była przed nami i to było super uczucie. To naprawdę było super uczucie, którego moja głowa przez ostatnie trzy, no od ostatniego wyjazdu można powiedzieć, nie zaznała. I tak sobie myślę właśnie, że takie małe momenty, które sobie dajemy, takie momenty, w których robimy coś takiego innego, coś takiego, co nie jest właśnie tym, co muszę, nie jest tym, co powinnam, nie jest to, czym na przykład inni myślą, że powinnam robić, tylko czymś takim właśnie dla siebie. Czymś takim prostym, małym, co daje nam właśnie taki moment wytchnienia dla głowy i taką radość dla serca. Bo tutaj to jest bardzo ważne, że dbanie o to swoje wewnętrzne dziecko to jest właśnie dbanie o tą naszą radość. I to nie muszą być, nie wiem, jakieś wielkie... Pani właśnie spadł kask, gdyby ktoś się zastanawiał, co to za dźwięk był. To pani motocyklistce właśnie spadł kask. Ze względu na to, że nie będę miała możliwości cięcia tego podcastu, to on pójdzie na żywca w całości tak jak jest. I to też będzie dla mnie w pewnym sensie wyjście ze strefy komfortu, ponieważ każdy poprzedni podcast był przycinany tak, żeby było super. A tutaj pójdzie na żywca. Zobaczymy, jak ja to zniosę. Dam Wam znać, a Wy mi dajcie znać w komentarzach, czy taka forma, taka niewygłaskana, taka niewyidealizowana Wam odpowiada.
<laughs> I może to też jest pewien sposób właśnie na to, żeby się w tym życiu tak strasznie nie napinać i żeby w tym życiu po prostu sobie trochę pożyć. W sumie nagranie nawet tego podcastu stało pod takim dużym znakiem zapytania, bo nie zadziałał mikrofon, bo ja jako ta perfekcjonalistka, tak to się powinno odmieniać, stwierdziłam, no to w takim razie to w ogóle nie można tego zrobić, przecież tutaj będzie szumiała woda, tutaj na pewno ktoś przyjdzie, tutaj na pewno będą ptaki i wszystko, wszystko. Ale jak sobie tak chwilę posiedziałam tutaj na tym brzegu, to sobie tak pomyślałam, kurczę, ale przecież życie nie jest takie idealne. Życie nie jest takie od linijki, życie nie jest takie właśnie od A do Z poukładane i super. I super, bo to wszystko, co się wydarza po drodze, to wszystko, co właśnie gdzieś tam się przydarza, to właśnie nadaje temu życiu sens. Wczoraj, żeby dojść do tych domków, żeby w ogóle je odnaleźć, jeździliśmy przez dobrą godzinę, pytając lokalnych ludzi, gdzie to jest, pytając w ogóle, jak tam można dojechać. I wiele, wiele osób nie wiedziało. I gdybym miała powiedzieć, co było fajniejsze, czy to szukanie, czy ta droga, czy samo to, jak już byliśmy na szczycie i mogłam zobaczyć ten przepiękny widok, co było najfajniejsze, to mogę powiedzieć, że wszystko było fajne. Że każdy z tych elementów był fajny, każdy z tych elementów był ważny. I analogicznie odnosząc to nawet do fotografii, żeby pojawił się taki fotograficzny element też w tym podcaście, bo to jednak taka tematyka tutaj, to tak samo jest z fotografią, że samo zdjęcie końcowe, czyli to, co dajemy jako wydrukowany właśnie kawałek fizycznie papieru z zdjęciem, które zrobiliśmy naszemu klientowi, to to jest taki tylko końcowy element. Ale to wszystko, co się dzieje po drodze, czyli to, kiedy pojawia się model, kiedy w mojej głowie pojawia się ta wizja, jak ja tą sesję zrobię, jak to będzie wyglądało, gdzie pójdziemy, jak będzie ubrana model czy modelka. To wszystko, co się rysuje w głowie po drodze, że tak powiem, jest niesamowite. To, że później odbywa się ta sesja, jest też super, bo tu jest kontakt z drugim człowiekiem. Poznajemy go, ten człowiek się musi troszeczkę przed nami otworzyć, żebyśmy mogli pokazać kawałek jego w tym wszystkim. Później jest proces postprodukcji, czyli tego właśnie, żeby dodać tą taką wisienkę na torcie. I później jest wydruk. I ten cały proces jest niesamowity. Nie tylko to, że na przykład jest już końcowe zdjęcie, jest super, tylko od samego początku do samego końca to zdjęcie najpierw musi powstać w Twoim sercu, w Twojej duszy, żeby potem przeszło na papier. Przynajmniej tak to wygląda u mnie. I I dlatego ja właśnie mam takie swoje powiedzenie, że to nie są tylko zdjęcia, że to jest kawałek mnie i to się odnosi właśnie do tego wszystkiego, o czym w tym momencie powiedziałam. Myślę, kochani, że będę kończyć ten odcinek, ponieważ zaczyna przychodzić coraz więcej ludzi, a ja to, co chciałam dzisiaj przekazać, to już przekazałam. Życzę Wam, żeby ten Dzień Dziecka był dla Was wyjątkowy. Mam nadzieję, że ten odcinek komuś pomoże w pewnym sensie i myślę, że mi to w sumie już pomógł. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Czekam <laughs> na Wasze opinie odnośnie tego odcinka. Co w ogóle o tym myślicie, czy go zostawić, czy po prostu go jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności usunąć po pewnym czasie. Chociaż myślę, że go nie usunę. Zostawię go nawet dla siebie, żeby go raz na jakiś czas przesłuchać i wrócić do tego miejsca, w którym właśnie ta pustka, o której dzisiaj mówiłam, w głowie jest bardzo potrzebna, bo ta przestrzeń, która się pojawia, pokazuje dużo możliwości, takich fajnych możliwości. Więc teraz mam takie nowe moce, żeby zadziały się fajne rzeczy, ale teraz wiem, że nic nie może się dziać kosztem mnie, mojego zdrowia i mojego spokoju. Życzę Wam spokoju w sercu, dużo, dużo radości. Ściskam przeogromnie. Dbajcie o siebie i dużo, dużo się przytulajcie, bo przytulanie jest fajne. Buziaki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.